Crochet.pl. Szydełkowanie moją pasją.
Cześć kochani! W dzisiejszym filmiku chciałabym Wam opowiedzieć o włóczce, która jest moim ostatnim wielkim odkryciem. Jestem nią zachwycona i myślę, że jest ona idealna na wszystkie cieplutkie wyroby na zimę, dlatego zależało mi, żeby Wam teraz o niej opowiedzieć i pokazać, bo może ktoś będzie chciał za moją namową wykorzystać ją w swoich robótkowych planach. No a teraz jest na to świetna pora. Dzisiaj będę opowiadała Wam troszkę o włóczce Piuma. Włóczka Piuma jest w 100% włóczką merynosową pochodzącą z Włoch. A o tej włóczce dowiedziałam się w ogóle od Żanety Simple Knit Life, w której warsztatach uczestniczyłam w zeszłym miesiącu. O tych warsztatach opowiadałam Wam w poprzednim filmiku. Jeżeli go nie oglądaliście, to serdecznie zapraszam. Postaram się link do niego gdzieś tutaj zamieścić. No i zapraszam do obejrzenia. Natomiast wracając do tej włóczki Piuma, mam ją tutaj w dwóch kolorach. Jak widzicie, w takim pięknym kolorze ciepłej, soczystej zieleni oraz w kolorze melanżu, bajkowego, cudnego melanżu o równie bajkowej nazwie unicorn, czyli jednorożec. W ogóle włóczkę Piuma możemy dostać w bardzo wielu kolorach, zarówno tych mono, jak i właśnie w takich cudnych, kolorowych melanżach, no co tylko daje jeszcze większą frajdę przy dzierganiu. A wracając już do samych technikaliów, to każdy motek Piumy ma 100 gram i zawiera 120 metrów niteczki. I tak jak wspominałam, jest to 100% wełna merino, a grubiutka, mięciutka i niesamowicie przyjemna w dotyku. Robótki wychodzą z niej puchate, cieplutkie, grubiutkie. <laughs> No jest idealna na czapki, szaliki, swetry. W żadnym wypadku nie gryzie. Co jeszcze ważne, jest to włóczka z rodzaju niedoprzędu. Co to znaczy? Oznacza to, że jej włókna są równo wyciągnięte i rozciągnięte. I nie są albo są nie do końca skręcone. Tutaj one są lekko skręcone. I taka włóczka między innymi nadaje się do filcowania. A to jest dla nas plusem. Dlaczego? Otóż, jeżeli włóczka nadaje się do filcowania, to możemy łączyć końcówki włóczki ze sobą właśnie metodą filcowania. A więc gdy dziergamy robótkę i kończymy jeden motek i zaczynamy drugi, to końcówki nie musimy łączyć, tworząc supełka, a potem chować tych końcówek w robótce, ale możemy je połączyć właśnie metodą filcowania, a ta metoda tak naprawdę jest zupełnie niewidoczna. Polega ona mniej więcej na tym, że końcówki zwilża się wodą, a następnie roluje się w dłoniach do momentu, aż ze sobą się zupełnie niewidocznie połączą. No i omija nas wtedy chowanie końcówek nitki supełka, a robienie supełka jest pięknie. Także to jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o tą włóczkę, że jest to niedoprzęt, a więc nadaje się do filcowania, czyli do łączenia końcówek metodą filcowania. To jest duży plus. O jeszcze jednej ważnej rzeczy chciałam Wam wspomnieć. Otóż włóczka Piuma posiada wszystkie ważne certyfikaty i atesty, jeżeli chodzi o jej pochodzenie. To znaczy w trakcie jej produkcji prawa zwierząt, jak i poszanowanie dla środowiska zostały całkowicie zachowane. A przez wiele, wiele lat na farmach zwierząt, owiec był stosowany tak zwany mulesing. To była taka metoda bardzo okrutna i bardzo bolesna dla zwierząt, dzięki której co prawda owce nie chorowały tak często jak mogły, ale skazywała je na ogromne cierpienie. W obecnych czasach mulesingu już się nie stosuje, przynajmniej nie tak często. I włóczka Piuma posiada właśnie atest, że pochodzi z hodowli owiec, w której ten mulesing nie był stosowany, a więc owce były traktowane humanitarnie. A myślę, że jest to ważne. Także dla wszystkich, którym na sercu leży dobro zwierząt i środowiska, to myślę, że jest to ważna informacja.
Także włóczka posiada wszystkie tego typu certyfikaty. Ja jeszcze dodam, że zalecane druty do tej włóczki to 6 mm, a szydełko 5,5 mm. A podsumowując, Piuma to moja wielka włóczkowa polecajka dla Was. Zwłaszcza teraz, na wszystkie cieplutkie jesienno-zimowe udziergi. Moje kłębuszki kupiłam w pasmanterii internetowej Mila Druciarnia, którą też Wam serdecznie polecam. Link podam Wam też w opisie filmu. No i to byłoby na tyle. Ten film dodam do nowo utworzonej playlisty włóczkowych recenzji. Już kilka filmów o włóczkach było, tylko one były tak rozrzucone troszkę. Utworzę osobną playlistę, która będzie dotyczyła tylko samych niteczek. No i dajcie znać, czy film Wam się podobał i czy zamierzacie wypróbować Piumę w swoich dziewiarskich planach. Trzymajcie się ciepło. Niech moc będzie z Wami. Do usłyszenia już niedługo. Cześć!
Szydełkujesz? Fajnie. By otrzymywać nowości szydełkowe, subskrybuj mój kanał. Wystarczy, że klikniesz.
Crochet.pl. Szydełkowanie moją pasją.